Wstawanie o poranku jest męczące, ale jest kilka sposobów, by zaoszczędzić trochę porannego czasu i usprawnić sobie przygotowania do wyjścia. Po pierwsze, przygotuj sobie stylizację na kilka dni i powieś na małym wieszaku. W ten sposób nie będziesz musiała rano zaprzątać sobie głowy, co założyć i nie zrobisz bałaganu przy kompletowaniu stylizacji, więc odpada Ci też popołudniowe sprzątanie. Masz problem z porannym wstawaniem i budzik Cię nie budzi? Prosty sposób. Wynieś budzik z sypialni, ale nie po to, by spać dłużej, ale by zmusić się do wstania. Jeśli masz ustawiony budzik w smartfonie, możesz zainstalować sobie aplikację Morning Routine App. Dzięki niej możesz ustawić sobie taką funkcję, że budzik wyłącza się, jeśli zeskanujesz jakiś kod, który znajduje się w mieszkaniu, ale nie w sypialni i może to być na przykład kod książki, nie wiem, opakowania kawy w kuchni lub po prostu <laughs> kod żelu pod prysznic. Pod prysznicem użyj kawowego peelingu. Pobudzi Twój umysł, poprawi krążenie krwi i pomoże w walce z celulitem. Możesz przygotować sobie również śniadanie na cały tydzień i zamrozić je. Mogą to być zmiksowane i zamrożone owoce, które można później dodać do soku, mleka lub jogurtu, albo możesz zrobić wcześniej, upiec sobie śniadaniowe muffiny, później je rozmrozić dosłownie w minutę w mikrofalówce. W internecie jest mnóstwo przepisów na takie muffiny. W ten sposób uzyskacie śniadanie pożywne, zdrowe, a co najważniejsze, szybkie. Pomyśl również nad usprawnieniem makijażu. W sklepach dostępne są szablony, dzięki którym Twoja kreska na powiece będzie perfekcyjna, a zrobienie jej zajmie Ci naprawdę mało czasu. Tego typu szablon można też sobie zrobić w domu. Piszcie, jakie Wy macie sposoby na usprawnienie swojego poranka.